Cześć, witam wszystkich na kanale. Jako że <clears throat> dzisiejszy dzień to był dzień meczu reprezentacji, więc widzicie mnie w koszulce reprezentacji narodowej z barwami. Cały rozemocjonowany, pewnie jak większość ludzi w kraju. Nasza reprezentacja wygrała, więc jest radocha, jest fan, dali nam wiele radości, ale też nerwów, tak? Coraz więcej siwych włosów. No ale ważne są trzy punkty, prawda? <clears throat> No, ale przejdźmy do e, naszego hobby. E, kolejnego, no nie? Niektórzy, niektórzy też są fanami piłki. E, chciałem z wami porozmawiać o tym, co e, pokazuję tutaj na, e, właśnie na telewizorze. E, to włączyłem na YouTubie e, taki kanał ElAnalistaDeBits e, i on często, ten kanał, robi porównania na różnych konsolach, pomiędzy konsolami, na przykład pomiędzy P S dwa a Xboxem Series X i P C-tami. I tutaj mamy prezentację, porównanie <clears throat> Wiedźmina z next-genowym patchem. I właśnie o tym chciałem porozmawiać. To jest darmowy, darmowy upgrade graficzny dla konsol next gen oraz P C-ów. W późniejszym czasie, jak informowali Redzi, mają, ma, ma ten dodatek też wylądować na konsolach poprzedniej generacji P S cztery i Xbox One oraz Switch. Jak widać, naprawdę są, są poprawy i w wielu, wielu, wielu momentach poprawili naprawdę fajnie grafikę. Można tutaj sobie zobaczyć właśnie w side by side porównanie, więc no naprawdę zmiany są całkiem fajne i dużo, dużo tego wprowadzili. Ja pokrótce chciałem Wam powiedzieć mniej więcej, co, co Redzi w tym tygodniu na streamie swoim na Twitchu pokazali i mniej więcej jakie, jakie zmiany są planowane. Nie wyszło jeszcze, nie wyszło jeszcze patch notes, więc dokładnie nie wiemy poza tym, co zostało powiedziane na, w, na streamie, prawda? Znaczy generalnie wiemy, że upgrade graficzny będzie, będzie darmowy dla wszystkich, którzy nabyli grę i będzie zawierał, ja to tak przeanalizowałem i stream, i też kilka ka- kanałów, które bardzo interesują się właśnie z głównie Wiedźminem, zwłaszcza trzecią częścią. To jest jeden z, ta, jeden z kanałów, to jest xLetalis, a drugi to jest LastKnownMeal. I oni bardzo często Robili różne analizy, pokazywali różne smaczki z Wiedźmina trzeciego i teraz też robili właśnie też analizy tra- trailerów i tak dalej. Tutaj widać na przykład, przerwę tak szybko, jak w jaki sposób wprowadzili screen, screen Space Reflections, jeśli chodzi o nabrzeże przy, w okolicy Novigradu. Tak mi się wydaje, to było chyba Novigradu, aczkolwiek nie jestem pewien, bo nie, nie zdążyłem zobaczyć do końca. To mógł być Oxenfurt, ale no nieważne, w każdym razie ta woda naprawdę wygląda całkiem ładnie. I teraz wracając do listy, co zostało poprawione, zaraz Wam powiem. E, e, ma być dodane alternatywne stroje, zbroje postaci, czyli e, to ma być inspirowane partnerstwem z Netflixem. E, chodzi o to, że zbroje mają być w, wzorowane na pancerzach na przykład Geralta z pierwszego i drugiego sezonu serialu Witcher, Wiedźmin na Netflixie. I najśmieszniejsze jest to, że to pewnie jakiś taki żart jest, no nie, bo pokazali na streamie, że dodany, dodano będą, dodane będą też te bardzo kiepsko wyglądające stroje Nilfgaardu z pierwszego sezonu, tak więc pośmiejemy się trochę. A to oczywiście będzie opcjonalne, będzie można to włączyć bądź nie, prawda? Wszystko wskazuje na to, że będzie nowy quest, który pozwoli nam właśnie zdobyć ten nowy ekwipunek i jest bardzo prawdopodobne, że będzie on w tym diabelskim dole. To jest jakby taka duża lokacja, która jest zamknięta dla graczy, przynajmniej na konsolowej wersji. Tak więc zobaczymy, jak to będzie. Planują wiele poprawek, zbagowanych questów, wprowadzą między innymi w tryb fotograficzny, praktycznie taki sam jak w Cyberpunku. Mają zostać wprowadzone nowe warunki pogodowe. Hmm, to może, może to będzie jakaś, nie wiem, jakaś taka burza, yy, która na przykład mogłaby być na Skellige, ale to taka burza pomieszana z, przechodząca w sztorm na przykład. Ciekawe. Nowe tekstury trawy, na przykład kamieni na bruku. Jak spojrzymy na przykład na rynek w Novigradzie, tam często taki właśnie był wystrój. Co jeszcze? Ma być nowa kamera z zaramienia i to będzie bliżej postaci, więc będzie na przykład można widzieć jakby bliżej ekwipunek Geralta, który ma na plecach, oba miecze, prawda, srebrny i stalowy, plus kuszę. Tak więc może to być ciekawe. O, właśnie teraz to w, w, no, na porównaniu widzicie, jak to wygląda poprzednia wersja i kamera w nowej wersji, prawda? Oczywiście będzie opcjonalna, więc nikt nie będzie zmuszony jakby do tego.
Co jeszcze? Zmiana wielkości napisów i pauza podczas gry, podczas cutscenek. To pierwsze dla mnie jest naprawdę rewelacyjne, ponieważ czasami miałem problem z napisami jako osoba, która ma jakąś tam lekką wadę wzroku. Akurat teraz nie widać, no bo założyłem soczewki ostatnio, w, ale wcześniej gra, na przykład widzieliście mnie w okularach. No i czasem trzeba było wysilać wzrok, zwłaszcza na przykład gdy czytało się, gdy czytało się no, dokumenty wszelakie, prawda, które w grze znajdujemy, które prowadzą nas w fabułę, wprowadzają nas w fabułę, w klimat i wydarzenia, które wydarzyły się w, wcześniej, prawda. Co dalej będzie? Będą cross-platformowe save'y, czyli na przykład jak zaczniemy grę na P C, to możemy później kontynuować w, na konsoli, tak więc no całkiem ciekawe. Będziemy mogli wyłączyć mapę i w interfejs użytkownika, U I, User Interface. Będą nowe filtry do mapy. Szybka zmiana znaków w czasie walki, czyli prawdopodobnie triggerami będziemy zmieniać w znaki, zamiast wychodzić do menu, pauzować grę, wchodzić, wchodzić do menu i wybierać z kółka określony znak, prawda? Czy to Quen, czy Axii, czy Yrden i tak dalej. Co jeszcze? No, najważniejsze to, na co czekamy, czyli creme de la creme, grafika. Będą, zapowiedziano dwa tryby. Tryb performance w cztery K, w, to będzie cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę oraz tryb ray tracing w trzydziestu klatkach na sekundę. Popraw, poprawione zostaną i dodane będzie więcej właśnie w wspomnianych wcześniej S S R, czyli Screen Space Reflections, czyli jak to wiemy na przykład z materiałów Digital Foundry, to są jakby takie <clears throat> pseudo ray tracing, tak? Okay, ktoś, kto jest bardziej w, rozeznany w, w tych tematach, może mnie jakby zbesztać za to, no ale no, można to tak w uproszczeniu powiedzieć, prawda? Wiadomo, że ray tracing to jest jakby coś innego, ale Screen Space Reflections jakby dają takie złudzenie jakby tego, że na przykład coś się odbija w wodzie i tak dalej. Co jeszcze zostanie dodane? Poprawione zostanie i dodane więcej Global Illumination. Dzięki temu na przykład oświetlenie będzie bardziej realistyczne. Tekstury, poprawa, poprawa i nowa roślinność dodana, czyli część zmieniono, część dodano. Tutaj właśnie też można zobaczyć na porównaniu obok siebie. Dodan-, tekstury, tekstury, które dodają, bazują na modzie, który się, znaczy nie wiem, czy to Hulk Hogan, nie, jest, nie jestem graczem pecetowym, więc nie wiem. Możecie w komentarzach podpowiedzieć. Bazują na modzie Hulk Hogan, czyli zakładam, że to jest jakby autor tego moda z, z peceta. Co tam jeszcze? Dodali alternatywny wygląd Jaskra, czyli e, będzie on bardziej wyglądał właśnie, w, będzie zbliżony do e, serialowej wersji, e, ale nie zmieniali kompletnie twarzy, zmienili tylko mu fryzurę, tak jak tutaj właśnie widzicie. E, I to jest właśnie najśmieszniejsze, bo e, w pierwotnych materiałach reklamowych, jak zapowiadano, e, w, zapowiadano e, premierę właśnie, że w Redzi chcą zrobić odświeżoną, odświeżony patch graficzny, no to widać było na przykład tego Geralta w, wzorowanego, postać Geralta była wzorowana na Henrym Cavillu właśnie z serialu Netflix, Wiedźmin na Netflixie. Tak więc to było troszeczkę dziwne. Co jeszcze? Poprawiono obrażenia przy skokach i upadkach, zostanie to znacząco zmniejszone. No i co trzeba, o czym trzeba pamiętać? Patch jest skierowany głównie na konsolę i warto o tym pamiętać. Ja tylko cofnę tutaj, żeby to nam po prostu coś leciało. Patch jest skierowany głównie, jeśli chodzi o w, w stronę graczy konsolowych, ponieważ no, gracze pecetowi powiedzą, że no ale przecież my już to mamy, jest masa modów i tak dalej. No ale niestety tych modów na konsolach nie można było aplikować. Wielokrotnie ubolewałem nad tym, bo na przykład bardzo mi się podobało taki możliwość, która była na pececie. Można było odpalić taki tryb, w którym kamera jakby luźno porusza się w jakiejś lokacji i mamy jakby takie losowe ujęcia w, w czasie rzeczywistym z danych lokacji. To naprawdę tak pięknie wyglądało, bardzo fajne, więc teraz przynajmniej będziemy mieć w, w tryb fotograficzny. No i jakby, tak jak wymieniłem Wam już to, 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 co dowiedzieliśmy się na streamie w tym, w tym tygodniu. I teraz możemy sobie tak jeszcze raz zerknąć tak na spokojnie, jak to wygląda na porównaniu. I muszę przyznać, że naprawdę jest, jest to, wygląda to bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Będą pokazywać też jeszcze porównanie pomiędzy P S cztery Pro a P S pięć. O, właśnie teraz mamy P S cztery Pro.
O i tutaj właśnie ważna rzecz, której nie wymieniłem. Wersja na P S pięć będzie obsługiwać haptyczne triggery, więc no, rozgrywka będzie ciekawsza, tak? Zawsze to będzie coś innego. Ja będę planował ogrywać grę właśnie na P S pięć, żeby właśnie spra- sprawdzić sobie, jak będzie działać właśnie te haptyczne triggery. Zobaczymy, jak to będzie, jakie będą doznania. No i tutaj właśnie ray tracing. No i warto też powiedzieć, że ray tracing będzie jakby ograniczony, tak jak widzieliśmy, to nie będą jakby ray tracingowe odbicia, na przykład w wodzie i tak dalej, tylko bardziej będą to jakby refleksy i najprawdopodobniej podobnie jak w Cyberpunku zrobiono, będzie też, będą to w cienie ray tracingowe, prawda? Czyli ray tracing shadows, tak mi się wydaje. Aczkolwiek wszystkiego dowiemy się, jak wyjdzie dokument patch notes i wtedy będziemy wiedzieć więcej. No, widać, że po środku na przykład tej dróżki dodano znacznie więcej roślinności, jest bardziej zróżnicowana, jakby te kamyczki są, jest ich więcej i są dokładniejsze, tekstury są ładniejsze. Tutaj jakby dodano jeszcze jeden chyba dym, tutaj tam dalej. A tutaj mamy, to jest chyba Oxenfurt, tak mi się wydaje. Ale poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo to może być też Novigrad, nie jestem pewien. No, jest różnica, widać to, naprawdę. Fajnie to wygląda. Właśnie tutaj też z bliska na tym statku yy, ta faktura drewna jakby, prawda? Widać te poszczególne chyba słoje nawet yy, na tej balustradzie statku. A tutaj mamy, yy, chyba będziemy mieć mokradła. Velen. No i tu mamy porównanie takie z zatrzymania. No, wygląda to naprawdę całkiem ciekawie. Jest jedna niewiadoma. Na P C była taka opcja, że można było zrobić moda, żeby Geralt miał taką jakby taki płaszcz z kapturem i można było ten kaptur zakładać. Właśnie jestem bardzo ciekawy, czy ty, tego moda też dodadzą, bo naprawdę to by fajnie urozmaiciło rozgrywkę i wprowadziło taki bardzo fajny klimat. Nie no, widać tutaj, że w tym performance mode na Xbox Series X <clears throat> te efekty świetlne naprawdę dają, dają radę i robią robotę. Że to zupełnie inaczej jest, jest takie wysublimowane. Fajnie to wygląda, naprawdę. O, tutaj właśnie w przykład, w jaki sposób dodali Screen Space Reflections, prawda? Takie imitacje jakby odbić. No, wszystko, wszystko się rozchodzi o to, w jakiej one będą jakości, prawda? Tak jak na materiałach na przykład Digital Foundry często mówi, wszystko zależy od tego, nie zawsze, nie zawsze S S R-y, czyli Screen Space Reflections, są złe, bo gdy są dobrej jakości, to naprawdę w połączeniu z grafiką, oświetleniem i tak dalej, może to dać naprawdę bardzo fajne rezultaty, tak? Tak więc no, jestem pozytywnie zbudowany tym, co pokazali i nie mogę się doczekać osobiście. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym, jak Wam się to podoba, czy będziecie grać, na jakiej wersji, na jakiej konsoli. I dziękuję za wszystkie sugestie, komentarze. Mam nadzieję, że tym razem też wszystko będzie dobrze, <laughs> jeśli chodzi o dźwięk. Dobra, kończę przynudzać. Dzięki wielkie, fajnie, że jesteście. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia przy następnym materiale. Cześć, pozdrawiam.